Drogie dzieci, jeżeli oglądacie ten film, albo drodzy rodzice, jeżeli dotarliście do tego filmu, to zaraz wam odpowiem. Czas na kolejny odcinek Pieszo przez Małopolskę. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Witajcie w dość niecodziennym formacie. Opowiem Ci o Bieżanowie, o niegdyś osadzie, a dzisiaj części Krakowa. Pierwszy raz wzmiankowany Bieżanów w tysiąc dwieście dwunastym roku. Nazwa pochodzi od Bieżana, prawdopodobnego założyciela Bieżanowa, ale w staropolskim Bieżan oznacza po prostu zbiega. Bieżanów w tysiąc czterysta sześćdziesiątym czwartym roku ma przeniesione prawa polskie na prawo magdeburskie. Zostaje wyznaczony rynek właśnie w tym miejscu. Tu w pobliżu kościoła wydłużony bok prostokąta idący w stronę dzisiejszych torów kolejowych. W tysiąc czterysta dwudziestym drugim roku erygowano parafię, a także wybudowano kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny. Kościół przetrwał do początku siedemnastego wieku, gdy doszczętnie spłonął w pożarze. Nowy kościół, a zarazem obecna świątynia powstała w tysiąc sześćset trzydziestym szóstym roku za sprawą archidiakona księdza Foxa. W środku mamy siedemnastowieczny obraz Madonny, która zwana jest kolejarską panią. W latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt dziewięć dobudowano dwie kaplice, a także neogotycką wieżę. Podczas pierwszej wojny światowej wojska austriackie musiały zburzyć wieżę i zrównały wieżę do poziomu dachu. Działania wojenne frontu w bitwie o Kraków, tej drugiej bitwie o Kraków, również nie uniknęły Bieżanowa. Liczne pociski artyleryjskie zniszczyły resztę wieży oraz dach kościoła, które zostały odbudowane dopiero po pierwszej wojnie światowej. W tysiąc osiemset siódmym roku powstał cmentarz parafialny, który leży dzisiaj przy ulicy Mała Góra. Kiedyś opowiadałem wam o Sędziszowie jako o osadzie kolejowej. Podobnie było z Bieżanowem, bo w połowie dziewiętnastego wieku, najpierw w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym, wybudowano kolej z Krakowa w stronę Rzeszowa. A rok później wybudowano także kolej do Wieliczki. No właśnie, tutaj na chwilę się zatrzymajmy. Kraków, Bieżanów, Drożdżownia. Pewnie wiele dzieci pyta zawsze: mamo, a czemu tu jest Bieżanów Drożdżownia? No to drogie dzieci, jeżeli oglądacie ten film, albo drodzy rodzice, jeżeli dotarliście do tego filmu, to zaraz wam odpowiem.
Na początku dwudziestego wieku tereny te należały do barona Karola Czecza de Lindenwalda, który postanowił, że mniej zyskowną gorzelnię dworską przerobi na zakład wytwórstwa drożdży. Natomiast sam Karol Czecz nie doczekał końca budowy, zmarł bowiem nagle w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, o czym jeszcze powiemy. Natomiast kontynuował przebudowę gorzelni dworskiej jego syn i gorzelnia, czy też wytwórnia drożdży powstała w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Jednak nie była tak zyskowna, jak jego ojciec zakładał, bowiem już trzy lata później zgłosiła swoją upadłość. Wówczas to jedynie rocznie czterysta ton drożdży było tutaj produkowane. Wytwórnia drożdży zmienia właściciela, by w końcu trafić do Jana Goetza, magnata piwnego, który zarządza między innymi browarem w Okocimiu. On nie zamierza tutaj rozbudować tej wytwórni, tylko cały sprzęt przenosi właśnie do Brzeska i potem z niego korzysta w miejscowości Okocim. Zakłady przetrwały wojnę, a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku przejął je Zakład Krakowski Przemysłu Spirytusowego i od tego momentu aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego to był prawdziwy rozkwit drożdżowni na Bieżanowie. Dlaczego? Bo produkowała ona tych drożdży ponad sześć tysięcy ton. Produkcja drożdży trwa aż do dwa tysiące siódmego roku, kiedy to zostaje ta placówka zamknięta i jak widzimy, zaczyna się rozbudowa bloków mieszkalnych zwanych Nową Drożdżownią. W połowie dziewiętnastego wieku Bieżanów to jest duża wieś, która coraz bardziej się rozwija. Rozwija się również ze względu na to, że mamy dwa połączenia kolejowe, ale rozwija się dlatego, że powstaje tu gorzelnia, szkoła, huta, a w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt do tysiąc osiemset osiemdziesiąt Czeczowie budują nową rezydencję. Styl, jaki reprezentuje dwór, to styl eklektyczny z pewnymi elementami neobarokowymi, a sama bryła dworu jest bardzo zróżnicowana. Mamy chociażby narożną wieżyczkę, loggię ogrodową i kolumnowym ryzalitem nad elewacją wejścia, którą zdobią motywy roślinne. Całość otoczona parkiem z dziewiętnastego wieku. Obecnie dwór pełni funkcję kulturalną, dlatego stanowi filię Centrum Kultury Podgórza.
W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku na Bieżanowie powstaje urząd pocztowy. Dziewięć lat później Ochotnicza Straż Pożarna, a w tysiąc dziewięćset drugim roku zostaje im wybudowana remiza strażacka. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku powstał klub sportowy Bieżanowianka Kraków, który w tym roku obchodzi swoje stulecie. Dużo było o Karolu Czeczu de Lindenwaldzie, może byśmy tak troszeczkę przybliżyli jego postać. Urodził się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku, a zmarł dość niespodziewanie w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Poseł na Sejm, e, Krajowej Galicji, do tego wiceprezes Towarzystwa Rolniczego, a także właściciel ziem, zarówno Bieżanowa, jak i Płaszowa. Rozkwit Bieżanowa w połowie dziewiętnastego wieku to jego zasługa. To on wybudował między innymi pałac, wybudował gorzelnię, wybudował, e, huty metalu, do tego szkołę, e, a także wytwórnię octu. Hodował także warzywa, w których zatrudniał zarówno mieszkańców Bieżanowa, jak i okolicznych wsi. Działalność barona Karola Czecza de Lindenwalda to również działalność polityczna. Należał on do konserwatywnej grupy zwanej Stańczykami. Oni głosili, że Polska w pełni odpowiada za utratę niepodległości. Wytykali liczne błędy w utracie tego, tej niepodległości, a także głosili, że monarchia Franciszka Józefa ideowo jest idealna, jeżeli chodzi o kontynuację prowadzenia i rządzenia polskim państwem. W Sejmie działał od siódmej kadencji aż do dziewiątej. Zmarł dość niespodziewanie w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku na atak serca na ulicy Wiślnej. Spieszył się bowiem na obrady Sejmu. Ta podróż po Bieżanowie, która się powoli kończy, jest dla mnie również emocjonalnie bardzo ważna. Dlaczego? Dlatego, że w latach dwa tysiące dwa dwa tysiące cztery uczęszczałem do tej oto szkoły przy ulicy Weigla. Także jest to dla mnie również pewna część mojej własnej historii i mojego własnego życia. Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.